Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj 1 listopada, święto wszystkich świętych. Tam mój mąż na samym czubeczku, już krokwi jest kilka. Wczoraj panowie działali. Będę tutaj nagrywała wam zlepki z iluś tam dni, żeby ten film był trochę dłuższy. Dzisiaj wiadomo, nie pracujemy, dzisiaj świętujemy z rodziną. Ale ja dzisiaj nie wchodzę na górę. Daruję sobie. <laughs> Ale pogoda dopisała, co? Pięknie jest dzisiaj. Jeju. Przez kilka lat było marnie. No tak deszcz padał, zimno było, z tego co pamiętam. A dzisiaj można sobie pochodzić, nawet gdzieś tam po cmentarzach pochodzić sobie, pospacerować, pomyśleć, zatrzymać się trochę. Fajnie, pięknie jest dzisiaj. Jeju, słoneczko świeci, cieplutko. Przyjemnie. Przyjemnie, aż się nie chce siedzieć w domu. Tylko przebywać sobie na zewnątrz. Ekstra. Jeju, ale będzie fajnie, jak już dach będzie zrobiony. Fajowo, cieszymy się bardzo. Ekstra. Przejdę sobie dookoła. Okienka tu będą wstawione. Zobaczymy kiedy. Musimy zamówić te okna. Ale cały czas no, nie możemy się zdecydować na konkretną firmę. Te wyceny w sumie nie są aż takie różne. Chcemy wybrać jak najlepiej. Myśleliśmy, że z tymi oknami będzie naprawdę dużo prościej, ale wcale tak nie jest. I chyba już zdecydowaliśmy, że będą okna obustronnie czarne. Nie, że od środka białe, tylko obustronnie będą czarne. Podejdę sobie tutaj dalej. Podeszłam sobie jeszcze do tej naszej blachodachówki. Tam na nagraniu ona bardziej, na poprzednim filmie wygląda bardziej na taki antracyt. Ale ona jest naprawdę czarna. I wybraliśmy ten wzór nie bez powodu, bo jeszcze zastanawialiśmy się nad Estimą. Możecie sobie wpisać w wyszukiwarkę tamten wzór i na Estimie są jeszcze takie paski, takie wżłobienia, chyba ze 3 tutaj. Tu nie ma takiego większego wżłobienia, tylko ono jest wypukłe, a tu jest wklęsłe. I powiem Wam, że byliśmy właśnie pod jedną chatą, gdzie była ta Estima.
I był taki zielony nalot na niej, nie wiem, czy to jakiś pył, czy coś. I ja mówię do męża, zobacz, jak to wygląda, że w każdym tym wżłobieniu, w tym paseczku widać ten brud, ten syf. Więc no, decyzja jednak zapadła na ten trend. I powiem Wam, że ja to nazywam taką czekoladką jakby, bo na dachu, jak już jest po całości położona ta blachodachówka, to wygląda jak takie kosteczki czekolady. No strasznie nam się podoba. No wiadomo, każdy ma swój gust. Jedni wybierają powiedzmy sobie Estimę, a my wybraliśmy sobie taki wzór. Bardzo prosty, klasyczny, bez żadnych udziwnień. I można też układać sobie tę blachodachówkę na mijankę, czyli nie tak jak teraz jest ułożona, że są w równej linii wszystkie kosteczki, tylko później przechodzi na bok kosteczka. No ale jak będzie deszcz padał, no to lepiej jak sobie ta woda spływa tymi wżłobieniami, a nie tutaj będzie wżłobienie i będzie leciało powiedzmy na sam środek tej czekoladki. No więc myślę, że zostawimy tak i będzie układana tak, jak jest tutaj na tym kawałku. Dobra, będę dogrywała się Wam w kolejnych dniach, przy kolejnych pracach. No i zobaczcie, znowu dostaliśmy prezenty od Rozalci. No, co tam może w środku być? Nie mam statywu, muszę sobie poradzić jedną ręką. Aż zaraz patrzymy. Co my tutaj mamy? Uła! Coś tutaj jest. Ojeju, zobaczcie. Wyciągamy to. Ojejku, serduszka wycięte. Ciocia love. Ale śliczne. Piękne to jest. Teraz przeczytajmy. Najlepsza ciocia na świecie. To wszystko robisz z serca. Wiem, że robisz to z serca, dlatego cię kocham. Ojejku. Bo jesteś najlepszą ciocią. Kocham z całego serca, Rozalka. Ojeju, jak pięknie napisała. Tak prosto z serduszka. Co za niesamowita dziewczynka, jeju. Kocham cię, Rozalcia, dziękuję ci ślicznie. Ale ona jest przewspaniała. Tutaj jeszcze mam jakieś wycinanki. Ua, zasypała mnie tu serduszkami. Ślicznie. Co ja tu jeszcze mam?
U, jest bransoletka jakaś. Zobaczcie, jaka śliczna. Z perełek. Piękna jest. Co my tu jeszcze mamy? Ua, tu nawet jakiś pierścioneczek jest. Ale śliczny. Z kwiatuszkiem. No brak słów po prostu. Tak się postarała. Piękny prezent, Rozalcia. Dziękuję Ci ślicznie. Co ja tu jeszcze mam? I są koraliki, że mogę sobie sama zrobić też bransoletkę. Jeju, ale piękne. Tak prosto z serduszka, nasza kochana. Dziękuję Ci, Rozalcia. Zobaczmy. Wujek pozwolił, więc otwieramy też prezent dla niego. Uuu. Dobra. Wujek. Lubię. Czekajcie, tutaj jakieś serduszko. Lubię. Dlatego, że jesteś zabawny i miły. Rozalka. Jejku, zobaczcie. <laughs> Jeszcze wujka narysowała. No cudowne po prostu, jeju, aż się wzruszyłam. I tutaj też, patrzcie, są koraliki. Ale pięknie. Jejuniu, naprawdę. Dziękujemy Ci, Rozalcia. Wiem, że oglądasz filmy cioci zawsze i czekasz na każdy film. Jesteś moją przekochaną i wierną fanką i wspierasz mnie. Także bardzo, bardzo Ci dziękujemy i bardzo Cię kochamy. Na sam zachód słońca się tylko załapaliśmy. Przyjechaliśmy na budowę. Zaraz Wam pokażę, co już jest zrobione. Ładnie będzie. Będzie bardzo ładnie. Zaraz podejdę od przodu. Pokażę Wam, jak to od przodu też wygląda. Kąt nachylenia nie jest duży, ale to nic. To parterówka. Dach nie może być nie wiadomo jak czubaty. No chyba żebyśmy robili właśnie poddasze użytkowe. No ale u nas nie będzie poddasza użytkowego, więc może być bardziej spłaszczony ten dach, nie taki czubaty. Ludzie też podnoszą sobie o jeden pustak. No my nie podnosiliśmy.
Ostatnio od przodu Wam jednak nie nagrywałam, bo padała mi bateria. Dopiero potem się dojrzałam, że już... No i szybko się też ściemniło, więc darowałam sobie, a wiedzieliśmy, że przyjedziemy tutaj za 2 dni, więc jesteśmy i tak to wygląda. Zaraz sobie wejdę na górę po drabinie i pokażę Wam, ile też miejsca nam zostanie mniej więcej na górze. Wszystko dla widza. Wlazłam znowu jakoś. Tutaj zobaczcie sobie, ile jeszcze miejsca jest. Ogrom. O, ile jeszcze do góry. Tu jeszcze śmiało można zrobić jakieś pomieszczenie. Super, na przyszłość może się przydać, kto wie, czy będzie taka potrzeba, czy nie. Ale dobrze, że jest taka opcja. No wiadomo, że no nie będzie normalnych takich schodów na ten strych, na te poddasze, ale da się wejść też. Luks, fajnie. Tutaj mamy otwór w pralni, żeby sobie wejść tutaj na poddasze. No nie przemyśleliśmy, nie sądziliśmy, że to tak wygląda. No człowiek pierwszy raz buduje dom i nawet nie wie, że tutaj tak będzie na tym poddaszu dużo miejsca. No nic, trudno, jest. Jest tak i tak będzie. Zobaczymy, może kiedyś się coś wymyśli jeszcze. Jak to się mówi? Pierwszy dla wroga, drugi dla przyjaciela, a trzeci dla siebie. No głupota. <laughs> Zawsze będą jakieś takie rzeczy, które chciałoby się poprawić i tyle. No nie wiem, kogo by trzeba było tu mieć, żeby... No musiałby być, nie wiem, jakiś projektant i architekt i wszyscy tak zebrani, żeby doradzić jak najlepiej i żeby każdy szczególik nam podpowiedzieć, co warto, a czego nie warto. Żeby ktoś nam powiedział, że o tutaj to będziecie mieli jeszcze tyle miejsca, to nie róbcie tak, zróbcie tak, będzie lepiej. No ale <laughs> no tak. Dobra. Jest jak jest. I tak będzie dobrze. I tak. <laughs> W dodatku nasz projekt jest przecież indywidualny. Mogliśmy zrobić No, lepiej to wszystko jakoś może bardziej pomysłowo, ale może zabrakło ze strony tej projektantki, architekta, ja już nie wiem, jak kogo nazywać. Chodzi mi o tą osobę, która ten projekt rysowała. Żeby ta osoba może bardziej tak technicznie to doradziła, że słuchajcie, tutaj miejsca będziecie mieli dużo, może warto byłoby to jakoś wykorzystać. No nic, nie cofnie się. A tam. <laughs> A tam, a tam. Ale fajnie jest tak pochodzić. Kurde, że to już tak dużo się zbudowało i tak można sobie chodzić tutaj. To jest takie niesamowite. <laughs> Niesamowicie to cieszy wszystko. Chociaż pogoda marna, zimno jest już i brrr, dzisiaj to w ogóle szarówa straszna. Miało być słońce, nadawali słońce, ale nie ma słońca, jest szaro, buro i jeszcze dodatkowo mgła. Zamiatamy teraz. Masakra. Ja to w ogóle fizycznie jestem odzwyczajona. Pracuję zupełnie inaczej. I tak mnie bicki bolo. Tam już jedno pomieszczenie wyzamiatałam. A tutaj to już mi mąż pomaga. O ludzie. Jutro rękami nie ruszę. O, jeszcze tam został cały salon. W kuchni to błoto. O, tu już słabo widać, bo już ciemno się robi. No jeszcze dwa pomieszczenia. Tu kuchnia i salon został do wymiecienia. A tutaj już o, wymiotłam. No i trzeba będzie to zabrać i wyrzucić. Dobra, już mnie słabo widać, bo już się robi naprawdę ciemno. Jeszcze wymieciemy te dwa pomieszczenia. Kurde, wilgoć straszna jest w powietrzu. Włosy mam mokre. O, dobra. Do następnego filmu, trzymajcie się.